Cześć, dzisiaj taki wiosenny spacerek. Piękna pogoda, chociaż troszeczkę wieje. Niedawno natknąłem się na filmik pana Łuczaja przedstawiający niemiecką zupę 9 ziół. Powiem szczerze, że dosyć ciekawe i tak wyszedłem się przejść, zobaczyć, czy można te 9 ziół już nazbierać. Skład się może nieco różnić, ale zawsze będą wchodziły w to takie zioła jak pokrzywa, podagrycznik, ziarnopłon, który w poprzednim filmiku przedstawiałem, krwawnik, jakieś świeże młode listki, mniszka, jasnota. Wszystko to, co znajdziemy, gwiezdnica. Chodzi o to, żeby liczba była jako 9. Jeżeli kilku ziół nam brakuje, możemy do tego celu użyć chociażby tymianku, rozmarynu czy nawet bazylii, żeby uzupełnić tą dziewiątkę. Dlaczego dziewiątka? Dziewiątka jest liczbą szczęśliwą, zamyka w numerologii pewien cykl, jest taką cyfrą opiekuńczą. Jest również cyfrą najwyższą z liczb pierwszych w numerologii. Nastawiona jest przede wszystkim na pomoc innym, na współczucie, na podnoszenie energii. Z tego, co się jeszcze dowiedziałem podczas jedzenia tej zupy, może tak zacznę troszeczkę od początku. Jak przygotować zupę? Robimy wywar na warzywach, powiedzmy taki rosołek. Ziółka, 9 różnych ziół siekamy bardzo drobniutko, jak natkę, jak szczypiorek. Wrzucamy do tej zupy, do tego dorzucamy pokrojone w kostkę ziemniaczki i całość gotujemy. Powstaje taka ziołowa zupa ziemniaczana lub kartoflana, jak kto woli. Co teraz do dziewiątki? Ważne jest, znaczy ważne, kiedyś praktykowało się spożywanie tej zupy w taki sposób, że podczas jedzenia myślano o 9 różnych rzeczach. Różnych w sensie z różnych kategorii, ale 9 rzeczy z jednego kręgu zainteresowania. Czyli na przykład o 9 przyjaciołach, o 9 wrogach, o 9 rzeczach, które trzeba zrobić, o 9 własnych wadach, o 9 planach lub 9 marzeniach. Chodziło o to, żeby to zawsze była liczba 9. Taki mały rytuał. Potrawa również była jedzona właśnie w okresie teraz tutaj Jarych Godów, świąt wielkanocnych. Zakwitły już pierwsze zawilce. Tak wyglądają tutaj łączki, polanki nad morzem w Gdyni.
Zawilce są roślinami trującymi, jak zresztą prawie wszystkie jaskrowate. Oczywiście mają również swoje właściwości. Jak wiadomo, jaskry, nazwa wzięła się od jaskry, od oczów, dlatego są również stosowane w tym miejscu, ale nigdy nie samemu. To jest tak, jak pamiętacie może z przebiśniegiem. Ma dosyć sporo właściwości, ale jest to bardzo małe dawkowanie. Nie można z tym przesadzać i nie można samemu eksperymentować. Jeśli chodzi o zawilce, kiedyś były używane w celu odprowadzenia zmarłych na tamten świat. Stawiano je, jeżeli były oczywiście dostępne, świeże w pokoju dookoła. Kiedyś właśnie w ten sposób się żegnano. Używa się również kadzideł z zawilca, którym na węgielku okadzano właśnie miejsce, czy to przyszłego pochówku, czy to pokój, gdzie żegnano takiej osoby. Zawilce są również używane w celach odpędzania właśnie złych duchów, przeganiania bytów. Ale mam dzisiaj loczki. Stąd też warto mieć, jeżeli mamy dom na jakimś na dawnym innym miejscu zabudowanym, dawnej wiosce, być może starym cmentarzu lub przy cmentarzu. Jak wiadomo, większość duchów, duszyczek nie robi tego specjalnie, ale potrafią się gdzieś tam zabłądzić. Już kilka razy też miałem z tym styczność, więc nic strasznego. Także ja jeszcze mam troszeczkę suszonego zawilca z zeszłego roku, ale myślę, że co nieco uszczyknę. Wspomnę, że zawilce są oczywiście chronione, bodajże teraz pod częściową ochroną, więc jeżeli już zrywamy, to zrywamy dosłownie kilka gałązek z jakiegoś miejsca, gdzie jest ich jednak dużo, żeby nie zrobić jakiejś tam bardzo dużej szkody. Wiem, że pewnie dużo osób tego nie pochwali, aczkolwiek jeżeli zachowamy naprawdę środki ostrożności, nie wyrwiemy tych roślin, nie uszkodzimy za bardzo, nic takiego złego się nie stanie. Często więcej zawilcy jest niszczonych po prostu pod nogami czy pod kopytkami niż właśnie podczas takiego zrywania. Pojawił się już również świeżutki podagrycznik. Przed chwilą podawałem przepis, gdzie wrzucamy go do zupy, ale tak jeszcze przypomnę, podagrycznik oryginalnie i chyba jedno z pierwszych jego zastosowań od razu po leczeniu podagry to kiszenie ogórków. A niebawem będzie sezon już na jakieś małosolne i tak dalej. Podagrycznik sprawia, iż proces kiszenia zachodzi troszeczkę szybciej, szybciej startują i zapobiega również psuciu. Ma w sobie właśnie takie naturalne związki kwasowe, które to wszystko pilnują.